Zagrajmy w grę. Na ekranie widzisz kilka moich ulubionych gier, a ja postaram się zgadnąć, na której zatrzymasz się na samym końcu. Wybierz teraz jedną i połóż na niej palec, a następnie kliknij dwukrotnie w ekran, aby potwierdzić swój wybór. Teraz przesuń się w dowolnym kierunku o tyle miejsc, ile liter posiada twoje imię. Zatrzymałeś się na zupełnie losowej grze i teraz spójrz na kolor, jaki jest do niej dopisany. Chciałbym, żebyś przesunął się ponownie w dowolnym kierunku o tyle miejsc, ile liter posiada kolor, który jest dopisany do gry, na której się właśnie zatrzymałeś. Ponownie wylądowałeś na zupełnie nowej losowej grze. Teraz spójrz na cyfrę, jaka jest do niej dopisana i ponownie przesuń się, ale tym razem odwrotnie do wskazówek zegara o tyle miejsc, ile pokazuje ta cyfra. Ponownie jesteś na zupełnie nowej grze, a ja postaram się zgadnąć, na jakiej grze zatrzymałeś się na samym końcu. Jeżeli mi to wyjdzie, podziel się tym w komentarzu, a także zostaw serduszko i obserwację. A gra, na której się zatrzymałeś na końcu, to Indiana Jones.